Czy lubicie koszulki z firmy Guess? Jeśli tak, to nie jest typowa koszulka. Owa koszulka została wystawiona na licytacji za niebagatelną kwotę. A dlaczego? Autor ogłoszenia pisze, że znalazł tę koszulkę na Urzędniczej w Toruniu i na 90% należała do Daniela Magicala. Dodatkowo została odnaleziona 4 dni po zerwaniu z Nikolą. Prawdopodobnie została wyrzucona w alkoholowej złości i rozpaczy przez okno. Uwaga, wysoka wartość kolekcjonerska, stan bardzo dobry. Ubrudzona, może być też na niej pot wcześniejszego właściciela. Tu jest znalezisko i niebagatelna cena, bo ponad 2000 zł za używaną koszulkę znalezioną gdzieś w trawie. Bardziej niż to ogłoszenie zdziwi mnie tylko to, że ktoś po prostu zakupi tę koszulkę w tej cenie.